Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W ostatnim filmie wam pokazywałem Simsona, którego udało się kupić, czyli kolejny motorek wleciał do kolekcji, który prawdopodobnie będzie robiony, ale to zimą, mniejsza z tym, o tym sobie pogadamy później. Czyli tak jak powiedziałem, wiedzieliście, że jest to Simson, więc dzisiaj robimy pierwszą taką jazdę oficjalnie już Simsonem S51, także co, nie ma co przedłużać, kamerka zamontowana, odpalamy brykę i jedziemy. Bryka pali. Pogoda dzisiaj w miarę, znaczy nie w miarę, pogoda dzisiaj jest bardzo ładna, bo dzisiaj jest cieplutko, słonko świeci, aż normalnie, aż żal by było dzisiaj nie pojeździć, także jedziemy. Plan jest taki, żeby po prostu sobie dzisiaj gdzieś pośmigać, troszkę po asfalcie, troszkę prawdopodobnie gdzieś po lesie, po polnych drogach, tak go potestować, no bo w sumie jeszcze nigdzie dalej nim nie byłem, więc no trzeba zobaczyć, jak to działa, jak to chodzi, czy będzie jeździć. Nie wiem, czy widzicie licznik, ale jeżeli on dobrze pokazuje, no to takie 6 dyszek teraz sobie śmigamy na spokojnie. O, teraz na przykład wkręca się bez problemu. Może jak się już trochę rozgrzeje, to po prostu chodzi lepiej. Nie wiem, to wszystko jest jeszcze do ogarnięcia. Mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze słychać, ponieważ tak jak jeżdżę, tak, ponieważ znowu w innym miejscu dzisiaj zamontowałem mikrofon, tak cały czas sobie testuję, co jazda, to ten mikrofon montuję gdzie indziej, żeby po prostu przetestować, jak będzie mnie najlepiej słychać. W którym miejscu po prostu, chciałbym po prostu przetestować, w którym miejscu najlepiej ten mikrofon zamontować, w którym miejscu będzie mnie najlepiej słychać. Wjedziemy sobie tutaj gdzieś w las, zobaczyć, co tam nad jeziorkiem. Jak będzie ktoś siedział na rybach, no to nie będziemy nigdzie nad jezioro wjeżdżać, żeby tam nie hałasować niepotrzebnie. O, i teraz widzicie go tak troszeczkę przymula. Tak go teraz troszeczkę zamuliło, ale... O, no i trzeba mu gazu trzymać ręką, ale... Czemu tak się dzieje? Na tą chwilę mi ciężko powiedzieć.
Obstawiam tutaj gaźnik, no bo tak jak już wam powiedziałem i tak jak widzieliście, w gaźniku nie mamy w ogóle śrubki do regulacji mieszanki paliwa z powietrzem. Więc ja myślę, że to gaźnik i że po prostu go zalewa. Ale no ogólnie Simsonek śmiga ładnie. Lepiej ogólnie zgaszę ten motorek i go wepchnę. Nie będę nim wjeżdżał, żeby czasem, kurczę, do wody gdzieś tu nie wpaść. No i żeby też niepotrzebnie tutaj nad tym jeziorem nie hałasować. Myślę, że nikogo tutaj nie ma na rybach, ponieważ jest wcześnie, bo jest godzina 9 rano, poniedziałek, więc pewnie ludzie są w pracy, ale no nie wiadomo. Pytanie teraz, kurde, czego sobie tu obrócimy? Tego Simsona czy nie? Dobrze by było go obrócić, ale nie damy rady. To znaczy, może byśmy dali radę, ale nie będę ryzykował tutaj, żeby on nie wpadł do wody, no bo szkoda. Więc co, pierwsze jakieś tam 5 kilometrów, może troszeczkę więcej, może troszeczkę mniej. Pierwsze około 5 kilometrów za nami, oczywiście bez najmniejszej awarii Simsonek to przejechał, bez w ogóle najmniejszego zająknięcia, poza tym, że go gdzieś tam troszeczkę zamula. Śmiga się bardzo, bardzo przyjemnie, porównując, kurczę, to w ogóle do Ogara 205 czy do Komara. No mimo, że tym Komarem jeszcze żadnej takiej większej jazdy nie było, no to nie ma w ogóle co tu nawet porównywać. Także co, zabieram maszynę i wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że do wody to nie wpadniemy, no. Trzeba tylko po prostu to wyprowadzić tak, jak wprowadziliśmy. I to jest właśnie to odpalanie, tak jak wam mówiłem. Nieraz odpali, nieraz nie, czasem trzeba dać troszeczkę ssania. O, i widzicie, tak wygląda na to, że go po prostu zalewa. O, wow, a teraz aż normalnie poczułem, jak mi dupą rzuciło. O, widzicie, jak się teraz ładnie wkręca? O, no teraz to już się bardzo ładnie wkręca. Aż normalnie zaryliśmy tylnym kołem, poczułem.
Wam powiem ogólnie, że tutaj jak tak sobie jadę, to no może cały czas porównuję, kurczę, do tego komara do jazdy, ale wam powiem, że Simson to tak według mnie to taka jest bardzo uniwersalna maszyna, bo i po asfalcie sobie można śmigać bez problemu. Te 6 dyszek może nie jest to jakaś zabójcza prędkość, 6 dyszek to już myślę, że jest taka całkiem w porządku prędkość, dosyć taka dobra, nie jest to jakieś żadne zamulanie na drodze, wiadomo, nie jest też to demon jakiejś tam prędkości, ale że takim motorkiem naprawdę to do miasta śmigać, żaden kurczę wstyd, że będziemy gdzieś zamulać czy coś, na pewno nie. A poza tym po mieście wiadomo, i tak nigdzie się nie da tam szybciej jechać niż te 50 na godzinę. No zobaczcie, jakie ślady zostawiamy. Tutaj też tak za bardzo chyba lepiej nie rozwijać zbyt dużych prędkości, nie testować VMAXów, bo nie wiadomo, co tu jest za górką czy za zakrętem. Wpadniemy zaraz w jakąś dziurę, nas wybije albo coś. To nie jest KTM, że każdą dziurę gdzieś tam jakoś przelecimy. Kolejne około 5 km za nami i kolejne 5 bez awarii. No tutaj, tak jak już powiedziałem o awarię, myślę, że będzie trudno, aczkolwiek nie wykluczam wszystkiego, nigdy nie można tego wykluczyć, no bo nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co tutaj się na tej trasie przydarzy, czy jedziemy tym, czy Rometem, czy Simsonem, czy WS-ką, czy MZ-ką, no to czy nowym motorem, czy starym, no awaria zawsze jakaś tam, wiadomo, może wyjść, czy to się przebije koło, czy to coś z silnikiem, czy coś, lepiej to odpukać, żeby nic nam się nie stało, żebyśmy bez problemu wrócili do domu. No i co? I teraz w sumie przychodzę do Was z takim pytaniem, prośbą, z potrzebą pomocy, że tak powiem. Wiadomo, jest wiosna, idzie lato, czyli coraz dłuższe i coraz cieplejsze dni, więc co? Więc prawdopodobnie no będzie więcej jazdy niż grzebania przy tych motorkach, taki jest plan. Grzebać to wiadomo sobie można zawsze zimą, jak są kurcze krótkie dni, 16 i ciemno, a teraz dni długie, ciepłe, no to aż grzechem by było nie latać. No i co? No i plan jest taki, żeby latać tym Simsonem, czy tam komarem, komarkiem. Prawdopodobnie też polatamy sobie motorynką. Już wam mogę powiedzieć, że niedługo motorynka wraca na kanał. Ramy już odebrałem od prostowania, ale o tym to dowiecie się w kolejnych filmikach już niedługo. Także co, chciałbym jakoś tą serię nazwać takiego latania tymi motorkami. No motovlog to jest taka według mnie no dosyć oklepana nazwa, taka dosyć popularna. Może nie oklepana, ale no dużo osób tą nazwę po prostu używa, jakbym chciał coś oryginalnego. Mogła to by być jakaś nazwa coś typu, nie wiem, Simvlog czy coś takiego, ale no nie samym Simsonem wiadomo będzie latać, no bo też są inne motorki, więc no dawajcie jakieś pomysły na tą nazwę. Osoba, która wymyśli nazwę takiej serii i ta nazwa mi się spodoba najbardziej, otrzyma ode mnie ta osoba smycz Simsona, czy też Rometa sobie tam wybierze. A teraz co? Odpalamy brykę i jedziemy dalej. Ale no, mimo że są problemy z tym odpalaniem, maszyna odpala zawsze. Wracamy w las. Tutaj to coś czuję, że w zakręty zaraz będziemy chyba wchodzić na kolanie. Jeszcze sobie ja tutaj sobie zawrócę. I chyba gdzieś tutaj strzelę fotkę na miniaturkę. No i zobaczcie. Lasy, czyli znowu śmieci. Jak w ogóle można taki syf robić w lesie, to ja nie wiem. Kurwa, żeby worki ze śmieciami wyrzucać, to trzeba być naprawdę... Ja już nie będę komentował w ogóle kim, bo to już brak słów. Tutaj klimacik to w ogóle jest normalnie bajka, taka cisza i taki spokój jest, że normalnie można by tutaj aż zamieszkać. No i kurde, możemy z tego Simsona zrobić normalnie kurde kampera i jeździć w takie lasy i sobie zwiedzać i spać. Tutaj pierdolniemy do góry taką zabudowę i namiot normalnie. I jeszcze z tyłu zrobimy taki prysznic i całą w ogóle łazienkę i łóżko będzie piętrowe. Najlepiej dwa, żeby było można w czterech tym Simsonem gdzieś tutaj na taką wyprawę jechać. <laughs> Nie, no dobra. Tak na poważnie to palimy brykę i jedziemy dalej. O, paliwa zapomniałem otworzyć. A śmigniemy sobie tutaj taką tutaj drogą polną, to jest dosyć równo. To znaczy było jak tu ostatnio jeździłem, ale czy się dziury nie porobiły?
Teraz jak nam wyskoczy jakiś zając albo sarna, to jest po nas. Dobra, VMAX powiedzmy przetestowany, 60 na godzinę. No, może takie było 65 w sumie gdzieś. Tym byśmy mogli nawet na kole latać, ale szkoda tylnej lampy, kurde. Tutaj jest dosyć spora góreczka. Ciekawe, czy pod nią podjedziemy. Próbujemy na drugim biegu. Niestety trzeba tu spróbować na pierwszym. Gdyby nam go może tak nie zamuliło, no to pewnie byśmy podjechali na drugim biegu. Podjeżdżamy na pierwszym. Trochę musieliśmy pomóc. Trochę musieliśmy pomóc, ale podjechaliśmy. Rometem byśmy na pewno nie podjechali komarkiem. Pod tym ostatnim filmem z tym Simsonem, albo raczej po ostatnim filmie z Simsonem, kilka osób tam pisało w komentarzach, czy tam po prostu będzie jakiś cylinder większy zakładany, czy może jakiś wydech tam z pawaka, jakiś tam sportowy, czy coś takiego. No i powiem wam tak, na razie nie. Na razie nie będzie żadnych tutaj tuningów. Jedyne, co tutaj będzie na razie robione, no to takie rzeczy, które trzeba zrobić, żeby po prostu bezpiecznie jeździć, czyli zostaną założone jakieś tam kierunki, instalacja będzie zrobiona. Wiadomo, instalacja no nie jest tam potrzebna do bezpiecznej jazdy, ale jest potrzebna do kierunków, no a kierunki się przydają, no przełącznik, wszystko jest, teoretycznie powinny działać, ale tu jest wyjęty akumulator, no i akumulator trzeba będzie to wszystko założyć i zrobić.
Cylinder żaden większy na razie nie będzie zakładany, wydech żaden sportowy też nie będzie tutaj zakładany. Tak jak powiedziałem, jedynie rzeczy, kurczę, takie pilne. Nawet on nie będzie teraz malowany ani nic. Tutaj jest taka wgniotka na zbiorniku. Pewnie teraz nie widzicie, ale ostatnio myślę, że widzieliście, albo na tych ujęciach jak tam stałem, no to jest taka wgniotka na zbiorniku, gdzieś tam jest jakaś rdza. Także to nie będzie robione teraz, to wszystko będzie robione zimą. Prawdopodobnie zimą będzie on też malowany, to znaczy nie prawdopodobnie, tylko na pewno zimą będzie malowany, no i czyli będzie cały po prostu raczej rozebrany. Silnik, jeżeli będzie chodził, nie będę nic przy nim ruszał, bo myślę, że jak on chodzi, nie ma sensu tutaj przy nim grzebać, żeby nie pogorszyć, wiadomo. No silnik mógłby być spolerowany, ładnie kapy, ładnie mi się to w Simsonach podoba, jak się tak fajnie świecą, wypolerowane. Zobaczymy, no może da się zrobić może zrobimy jakąś polerkę, może nie, ale to raczej wszystko będzie robione zimą. Na razie trzeba zrobić takie podstawowe rzeczy. Wiadomo, jakąś tam rdzę z tego błotnika czy coś, to sobie możemy teraz wyczyścić. Ale teraz, jak idzie lato, idzie ciepło, planuję skupić się po prostu na tym, żeby sobie jak najwięcej nim jeździć, jak najwięcej nagrywać jakieś jazdy. Oczywiście też bez przesady, żeby was nie zanudzić, a taki grubszy jakiś remont to będzie wiadomo zimą. No i jak widzicie, moi drodzy, pierwsza jazda zaliczona jak najbardziej na plus, bez żadnych, kurczę, awarii. To znaczy, no, tego gaśnięcia i tego zamulenia nie liczę tego jako awaria, no bo tak jak już powiedziałem dzisiaj już kilka razy, nie ma tej śrubki w gaźniku, a trzeba to zrobić, więc no wiedziałem, że z tym wyjeżdżam i wiedziałem, że tak jest, więc nie liczę tego jako awaria. Poza tym Simsonik to śmiga normalnie miodzio, aż chce się jeździć, naprawdę. Porównując starą meta, no to ta jazda to jest naprawdę, kurczę, komfortowa, tym się aż normalnie chce się jechać dalej, ale no jakbym jechał dalej, to ten zaraz bym się tu rozgadał i ten film by pewnie trwał, kurde, ze 40 minut. Na razie, kurczę, tak daleko nie będę jechał, pewnie niedługo znowu wleci jakiś filmik z jazdy tym Simsonem, jak tylko oczywiście będzie pogoda i będą warunki, będzie możliwość, żeby jeździć. Także na dzisiaj już kończymy. Dawajcie znać w komentarzu pomysły na serię z jazdy tymi moimi motorkami, jakbyście taką serię nazwali. Wszystkie pomysły, jakie wam tylko wpadną do głowy, dawajcie znać w komentarzu. Ta osoba, która wymyśli nazwę, która mi się najbardziej spodoba, wygrywa ode mnie smyczkę Simsona bądź Rometa, co tam sobie wybierze. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, strzelcie oczywiście subskrypcję, do czego was bardzo, bardzo zachęcam. Im więcej subskrypcji, tym większa motywacja do działania i tym lepsze staram się tworzyć filmy. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!